Oho, znalazłem mecz. Wspaniale. O wiele szybciej niż poprzednio. Ech, dobra, tym razem pogramy sobie troszeczkę grubym. No i oczywiście A D U C. Czemu nie przytrafiają się żadne normalne mapy? <laughs> Ale i tak zagramy grubym. Zobaczymy, jak pójdzie nam. I ogólnie wyłączę sobie widoczność broni, ponieważ minigun zasłania... O, dziękuję, duchu. Em, wracając, cały minigun zajmuje ekran, jak widzicie, jak strzelam, a tak włączam i nagle wszystko widzę. Widzicie? Jest duża różnica, więc polecam na grubym wyłączać zawsze view modele, tak jak ja mam. Chciałem wam powiedzieć, jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi, czemu mi znikła broń, co nie? Okej, a tu zabijmy... O, tu szpieg, to szpieg, o... O, dobra, nie żyje. Okej, zwycięstwo, I guess. Czy to naprawdę koniec meczu już? Aaaa, cienko, może uda się restartować mapę, proszę. Tak, dobrze, dobrze. Nie, nie Tit of Death, I D U C, I D U C. Czemu głosujecie na Tit of Death? Nie. Głosujcie na I D U C. Please, thank you. Czekaj, co? E, excuse me? Naprawdę serwer padł. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dziękuję. O, Gabe, co ty robisz? Okej, nowy mecz. Dziękuję, dziękuję. Danke. Uuu, slasher. Nie grałem jeszcze na tym, na tej mapie. W sensie, że wiem, co to za mapa, jest bardzo piękna, ale na niej nie grałem. Okay, bierzemy Heavy'ego. Mapy, mapy. To był slasher. Tak, aktywuj. Dziękuję. Czyli musimy po prostu zdobyć duszę. Easy. I mamy naszego pięknego grubego przy okazji. Piękne. Wyłączamy view modele i jedziemy. Uuu, spellbooki. Niewidzialność E. Jeszcze lepiej. To to już użyję. Ok, mamy ogień. Okay, przyjmijmy ten punkt czy coś. O, czary, ratujcie mnie! Dobra, ktoś tam umarnął. I już się nadusza. Wspaniale. To jest nasz żołnierz? Tak, to jest nasz żołnierz. Um, dziwnie się zachowywał. Okej, ten pyro może umrzeć. Dobrze, umarł. Chodźmy do zaświatów. Oj, ten żołnierz jest martwy. A nie, on się tu nie respi. Dobrze. Ale to pięknie jest. To tak, tak niesamowicie wygląda. Tylko gdzie mamy pójść? Znak zapytania. Nie mam pojęcia. Chyba tam na koniec? Chyba tak. Okej, Mercons powiedział excellent z jakiegoś powodu. Nie wiem z jakiego, ale dziękuję. D doskoczyłem. No chodź tu. No chodź tu. Dawaj. Nie, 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 nie zabij mnie. Proszę, nie! Oszczędź mnie! Please! I zdano krytyka w twarz dostałem, naprawdę. Mogłeś sobie pójść, zostawić mnie w spokoju! Ale nie, postanowił mnie zabić. W ogóle kocham to trzydzieści F P S-ów na tych mapach halloweenowych. I to nawet nie jest przez mój komputer. Mój komputer jest bardzo dobry, ale T F i tak mi laguje. Muszę jakieś konfigi zainstalować, what the fuck. Wam też laguje ta gra? Strasznie? Więc to jest naprawdę interesujące. Okej, weźmy sobie czary. Okej, wiecie co? Może zostawię włączone te view modele. Będę wiedział za bardziej, co się dzieje. O!
Okej, ty jesteś martwy. Albo ja? Nie. Nie jestem martwy, jeszcze nie. Dostałem headshota. O, tam jesteś. Dobra, dobrze, że uciekł. Dobrze, że uciekł, bym umarł. <laughs> On, ninja inżynier. Au, nie. I oczywiście snajper wrócił i mnie zabił. Wspaniale. Znaczy ja bardzo rzadko gram grubym ogólnie. Tam żołnierz sobie biega, znaczy skacze, lata. Kto wie. Jak widzicie, ten cały minigun zasłania mi cały ekran. Nie widzę w ogóle, gdzie strzelam. Muszę mieć włączone. Inaczej się nie da. O nie, ja tu nie wejdę. Najpierw zniszczę dynię. Okay, tam biega sobie ten żołnierz. Może uda mi się go zabić. Widzę, że bardzo lubi spele wykorzystywać. Też muszę je zacząć bardziej używać. Łap, łap, łap. Gdzie uciekasz? Chodź tu. Okay, zniszczę tą dynię, żeby mnie nie zabiła. Zabijmy tego grubego. Medyka. Nie można się dać zabić krytykom. Umrzyj, dziękuję, Boże, w końcu. <laughs> Okej, okay, szkieletki. Spooky, trzeba je zabić. Okej, grubego zabijmy. Wspaniale. Nie dajmy się zabić szkieletom. Oby fajnie i Pyro z na terenu zabił. Ale za to bardzo sexy Pyro. Wiecie co? Może wezmę żołnierza, ale weźmy normalną włócznię rakiet, gunboatsy i bicza różowego, bo czemu nie? Okej, to już możemy view modele włączyć, bo większa widoczność jest. Okej, mamy spele. Spróbujmy jakoś użyć. O, tak, tak się używa. Wspaniale. Okej, scout nie żyje, mamy krytyki. Pospammy trochę. Ugh. Dobrze. Dobrze, przyjmijmy, przyjmijmy punkt, co? Lepiej tego nie przegrywać. Albo chodźmy do zaświatów. Bo przyda nam się jakiś lepszy spell, mi się wydaje. O tak. O nie, mam mało H P. Ajajaj, dobra, spróbuję się wleczyć spellami troszeczkę. Nieważne, jestem dead. <laughs> Nice. No dobra, to zabijmy Merasmusa, bo ten czarodziej gra na moich nerwach po prostu. Niewidzialność, bardzo przydatna. Okej, dwa skoki. Najlepsze jest to w tym spelu, że nas leczy, więc pomóż mi zabić tego Merasmuska. Wiecie co? Może przez ten czas, jak oni się tam biją, to ja pójdę po jakiegoś spela. Myślę, że to dobry pomysł. Tym razem nie zgińmy głupio. Oj, mam jeszcze... Nie. Dobrze, użyłem Uberka sobie. Okej, to, to nawet jest spoko spell. Będziemy mali. No, I won't stop them. Merasmus, przestań. Dobra, wyszliśmy, mamy krytyki Ubera. Wspaniale. Dobra, to, to możemy łatwo teraz zabić Merasmusa, jak mamy krytyki. Tysiąc damage'a, <laughs> nieźle. Okay, gdzie on sobie poszedł? Tutaj. Czy jak zginie, to będzie teleport, czy coś? Jak tak, to wejdę do środka, czemu nie? O, o łapcie to! <laughs> Ho, ho, ho. O tak. Okej, złapmy apteczkę. Dobrze. No co? Jak to mnie złapało? Naprawdę. O. No. Czemu się tak stresujesz, Merasmusie? Okej, spróbujmy teraz jakoś głupio nie zginąć. Dobra, weźmy tego spellbooka, chyba że inżynier sobie weźmie. Tak, inżynier sobie weźmie. No dobra, niech mu będzie. O Jezu, co tam się dzieje? Please no.
Monoculus. Naprawdę? No chwila, to mogę uruchomić kontrakt na... Chociaż nie, bo... Chociaż mogę? Tak, uruchomimy na Monoculusa kontrakt. To zdobędziemy teraz łatwiutko punkciki. Weźmy do tego skauta, żeby szybciej do niego dojść, bo zaraz go zabiją wszyscy. Musimy zadać mu trochę damage'a, żeby... Okej, nie wyposażyłem... Nie wyposażyłem spellbooka, cholerka. Ale dobra, nie jest tak źle. Tylko trzeba zabić tego Monoculusa. Ale tylko nie dostajmy tymi rakietami, bo... Albo oczami, czy co to jest, bo zabije nas tu na hita. O Boże. Dobra, pospamy w niego trochę. O tak, tak, tak. Giń, przepadnij. Dobrze, dobrze, umrzyj. Szukajmy tylko mojego... Nie. No i oni teraz go zabiją. Zaliczymy do kontraktu? Nie, nie zaliczyło mi. Dziękuję, wspaniale. Bo musiał mnie w ostatniej chwili zabić, prawda? Musiał. No to znowu robimy slashera w takim razie. Zajebiście. Łapcie dynię. O tak. Łap, krytyka. Łap, krytyka. Ten cholerny schodek musiał go... Co, co, wow, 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 co? Nice. O, ten inżynier wygląda zajebiście. <laughs> Nie wiem, ale mam dzisiaj strasznego pecha. Tak ogromnego pecha. Takiego ogromnego, takiego wielkiego. Ech, dobrze, no dobrze. Zaliczył mi tego kontrakt, czy nie? Ja pierdolę, się nie uruchomił? Oh, no dobrze, dobrze. Spokojnie, uspokojmy się. Nie ma co się stresować. Dobra, weźmy tu do środka i zgarnijmy spele jakieś. Okej, co my tu mamy? U, monoculus, to się przyda, to się przyda. Ja teraz stąd ucieknijmy, będziemy mieli chwilowe krytyki, więc będziemy mogli wszystkich zabić. Okej, to jest szpieg. Jop. O tak. Nie, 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 nie. Łap, łap. O! Może i zginąłem, ale patrzcie teraz, ile killi wleci mi. Czujecie to? Tylko szkoda, że chyba za to dusz nie dostanę, ale... No trudno. Czekaj, może on kogoś zabić? Czemu jeszcze nikogo nie zabił? Co? Okej, mój monokulus nikogo nie zabił. Cool. Widzicie, właśnie o tym mówię, ten, ten pech. Dobra, to nie idźmy tutaj teraz, weźmy tego tylko spellbooczka. Nie, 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 puść mnie! Uff. Halloween. Weźmy szpiega tym razem. Może szpiegiem nam łatwiej pójdzie. Okej, spróbujmy dźgnąć tego grubego może? Albo nie, masz, masz spelem w mordę. Chyba że dostanę rano krytykiem w twarz, tak też można. O, oni są martwi, patrzcie na to, patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to! Uh, uh. No. Okej, ale przynajmniej asysta weszła. Możecie tu kapnąć? Dziękuję. W końcu idzie coś po my- mojej myśli.